Tak? Ready?
Ready.
Jeszcze raz tutaj. Siemanko, z tej strony Pizzeria Aroma, tego tamtego. Zapraszamy na plac centralny czternastego lutego. O godzinie dwunastej będą rozdawane kalendarze Kocham Nową Hutę. Popieramy tą akcję sto procent. dziesięć tysięcy kalendarzy zostanie rozdanych mieszkańcom Nowej Huty. Yy, więc i ty musisz tam być. Nie zapomnij, dostaniesz tam bezpłatny kalendarz yy, z cyklu Kocham Nową Hutę, te, które były w zeszłym roku i dwa lata temu. Jest to już trzeci finał tej akcji. My jesteśmy yy, z chłopakami, dziewczynami od początku tej zabawy. Yy, bardzo popieramy tą akcję. Yy, dodatkowo od piętnastego lutego yy, przy zamówieniu jakiejkolwiek pizzy u nas yy, dostaniecie też taki kalendarz yy, do domu. Nie trzeba będzie nigdzie przychodzić. To jest dla tych, którzy yy, nie będą mogli być czternastego na placu centralnym.
Dobra.